W naszym ostatnim nabożeństwie gorzkich żali chcemy przejść z Jezusem Jego drogę krzyżową, po to, by w Wielki Piątek stanąć na Golgocie i przyjrzeć się Jego śmierci. Droga. Dziś w Niedzielę Palmową w liturgia Mszy Świętej chce nam pokazać niejako dwie drogi Jezusa. Pierwsza z nich to ta droga pełna chwały, uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, który świętujemy, który wspominamy na początku Mszy Świętej, śpiewając uroczyste Hosanna Synowi Dawidowemu. Ale już w opisie Męki Pańskiej słyszymy o tej drugiej drodze, drodze krzyżowej. Chwała Niedzieli Palmowej przekształca się na pierwszy rzut oka, można powiedzieć, w hańbę drogi Wielkiego Piątku. Ale ta droga Wielkiego Piątku nie jest wcale haniebną, to jest droga pełna chwały. Droga, która uczy nas tego, jak przeżywać swoje życie. Droga, która pokazuje, że Jezus zjednoczył się z każdym człowiekiem. Gdy weźmiemy dokumenty soborowe, to przeczytamy, że poprzez swoje wcielenie Chrystus zjednoczył się jakoś z każdym człowiekiem. I to zjednoczenie wyraża się nie tylko w Jego wcieleniu, choć przede wszystkim, że przyjął naturę ludzką, ale to Jego zjednoczenie z każdym człowiekiem wyrażało się przez całe Jego życie ziemskie. Wyrażało się także poprzez drogę krzyżową i poprzez śmierć. Bo w tych 14 stacjach drogi krzyżowej, które symbolicznie wspominamy, obchodząc je w każdy piątek Wielkiego Postu szczególnie, znajdziemy wiele sytuacji, wiele odniesień do naszego życia. Znajdziemy tam wiele postaw, które często są naszym udziałem, które często przyjmujemy w naszym życiu. I to zarówno postaw Jezusa, jak i postaw tych osób, tych postaci, które w czasie drogi krzyżowej pojawiają się. Bo w czasie drogi krzyżowej jest i żołnierz, jest i Weronika, jest i Szymon, jest i Matka Boża, ale są też osoby przypadkowo spotkane, których śmierć Chrystusa niewiele interesowała, bo to dla nich był normalny skazaniec, tak jak każdy inny. I gdy wyruszamy z Chrystusem na drogę krzyżową od Piłata, który wydał na niego śmierć w ten piątkowy poranek, pierw spotkamy upadek zaraz na początku, w drugiej stacji. I tak w naszym życiu też może być, że można powiedzieć, że już wszystko się pięknie układało, szczęśliwa rodzina, dobra praca, dobra emerytura i nagle jest jakiś upadek i może zawalić się wszystko zaraz na początku.
I to jest wielkie zadanie dla nas, byśmy potrafili swoje kryzysy, te początkowe, umieć przeżywać. Chrystus wstał po swoim pierwszym upadku, poszedł dalej. To uczy nas tego, że nie wolno zatrzymywać się na jakimś tylko momentalnym kryzysie, że należy patrzeć dalej, należy patrzeć na cel naszego życia, należy patrzeć, można tak powiedzieć, Jezusowymi oczami na Golgotę, ale też na poranek wielkanocny. No te nasze początkowe porażki nie mogą nas zatrzymywać. Musimy iść dalej, wstawać i iść dalej, bo życie jest pełne zarówno tych pięknych chwil, jak i tych ciężkich chwil. Często można usłyszeć na ślubach na przykład życzenia, że życzymy Wam szczęścia, wszystkiego dobrego, dobrego życia, pięknych dzieci i wiele płynących ciepłych słów ze strony gości do nowożeńców, do młodej pary. Jednak życie jest nieco inne i te wszystkie życzenia powinny być zastąpione jednym słowem. Życzymy Wam, abyście potrafili przeżywać swoje kryzysy i potrafili z nich wyciągać wnioski. Tak jak Chrystus potrafił przeżyć swój ten pierwszy kryzys zaraz na początku drogi krzyżowej, potrafił wstać i iść dalej. I w czasie swojej drogi spotyka Szymona, człowieka, który przypadkowo przechodził tamtędy. On, jak dzisiaj usłyszymy w opisie Męki Pańskiej w czasie mszy świętej, on wracał tamtędy z pola. Ta przypadkowa postać jest dla nas symbolem tego, że także i w naszym życiu możemy spotkać całkiem przez przypadek osoby, które nam pomogą. Często zwykło się mówić, że przypadek to drugie imię Pana Boga, bo Szymon, który poniósł Chrystusowi krzyż na swoich ramionach, jego postać, jego czyn opisuje Ewangelia. On jest postacią, która przez 2000 lat wybrzmiewa w Słowie Bożym. Jest postacią, która jest nam pokazywana jako wzór i jako przykład tego, kto potrafił nieść pomoc, mimo tego, że był przymuszony. Historia pokazała nam, dopisała nam niejako zakończenie tej Ewangelii i tradycja mówi, że Szymon się nawrócił, że został biskupem, że miał dwóch synów, którzy też zostali biskupami pierwotnych kościołów. Ale to pokazuje też, że nieraz trzeba być przymuszonym do tego, by pomagać. I to pomoc nie zawsze przychodzi z łatwością. Nieraz trzeba wielu starań i wielu sił dołożyć do tego, by pomóc dzieciom w szkole, by pomóc dorosłym dzieciom, które pracują, by pomóc starszej, schorowanej matce czy ojcu. Jednak taka pomoc się opłaca. Widzimy to najpełniej właśnie w tej stacji Drogi Krzyżowej, że Szymon, mimo że był przymuszony, jego pomoc przyniosła wielką ulgę Chrystusowi. I z taką pomocą przychodzi też Jezusowi Weronika.
Ale też z odwagą, bo trzeba mieć odwagę pomagać, trzeba mieć odwagę, jak mówiliśmy sobie w czasie poprzednich nauk na Gorzkich Żalach, że trzeba mieć odwagę płynąć pod prąd. I taką odwagę miała Weronika. Ona wybiega z tłumu wbrew temu, co mówią żołnierze, wbrew temu, co może ją czekać, że zostanie odepchnięta przez żołnierza. Ona biegnie z pomocą i chce otrzeć twarz cierpiącego Jezusa, by chociaż w ten symboliczny sposób przyjść Mu z pomocą. To także jest postać dla nas, która mówi, że nie zawsze, że często trzeba wychodzić wbrew innym. Często trzeba być niejako taką rybą, która płynie pod prąd, wbrew opinii, wbrew tłumowi, bo to się opłaca. Weronika otrzymała odbicie Chrystusa na swojej chuście. Ale także w naszym życiu taka pomoc pod prąd, wychodzenie pod prąd, by pomagać, wielokrotnie może przyjść także i nam z jakimś procentowym, obrazowo mówiąc, zyskiem. I tu nie chodzi wcale o taki zysk materialny, ale dobro, które my wyświadczamy innym osobom, ono do nas wraca prędzej czy później. Słyszeliśmy w Ewangelii, że taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą i jeszcze wam dołożą. To też są słowa, które odnoszą się do postawy Weroniki, do postawy, którą powinien przyjmować każdy z nas, do której przyjmowania zachęcany jest każdy z nas, by wychodzić pod prąd i wyświadczać dobro innym osobom, ale też by nieraz czasem stać się przedmiotem i przedmiotem tego dobra, które powraca. Tak jak mówił Chrystus, miarą utrzęsioną, ubitą, dosypią w zanadrza wasze, jeszcze wam dołożą. Na drodze krzyżowej Chrystus spotkał także płaczące niewiasty. Tam między nimi, jak relacjonuje święty Łukasz, nawiązał się dialog. Chrystus mówi, żeby niewiasty nie płaczcie nade mną, płaczcie lecz nad sobą i nad swoimi dziećmi. Często taka postawa zawodzenia, narzekania, wręcz czasem biadolenia grozi każdemu z nas. A to w pracy się nie układa, a to emerytura za niska, a to trzymają się jakieś choroby, których trudno jest się pozbyć. Same dostrzegamy nieraz samo zło w naszym życiu, ale w życiu trzeba dostrzegać dobro, bo to dobro pomaga nam iść łatwiej przez życie. To dobro niejako jest takim prądem w rzece, który nas przez życie wiedzie. Bo nie może, tak jak Chrystus nie zatrzymał się nad pierwszym upadkiem, tylko poszedł dalej, tak my nie możemy zatrzymywać się nad tym, co nas dręczy w życiu, co jest złego w naszym życiu, co nas niepokoi. Bo to jest tylko fragment tego życia, to jest tylko taki, można powiedzieć, nieszczęśliwy dodatek po grzechu pierworodnym. Ale istotą życia jest coś innego. Istotą życia jest patrzenie przed siebie, patrzenie w życie i szukanie tego, co jest w nim dobre. Nieprzypadkowo przy rachunku sumienia, oprócz zastanawiania się nad tym, co było złego w naszym życiu, należałoby też się zastanowić nad tym, co było dobrego, by nie stłamsić się tymi naszymi złymi czynami, by nie wpaść w jakieś rozgoryczenie czy jakiś przygnębiający smutek, ale też przy rachunku sumienia, żeby tak wprawdzie stanąć przed sobą i z oczami Pana Boga spojrzeć na to, co było dobrego w życiu. Tego nas uczy Chrystus, który spotyka niewiasty i który z nimi rozmawia. Tego uczą nas niewiasty, żeby nie płakać nad swoim życiem, tylko żeby patrzeć na to życie oczami nadziei, żeby iść przez życie oczami nadziei. Na drodze krzyżowej Chrystus spotkał także ludzi, którzy tamtego dnia nie dziwili się temu, że idzie kolejny skazaniec, bo to dla nich było coś normalnego. Spotkał taki obojętny tłum, który przechodził, który przygotowywał się do święta Paschy, który robił może ostatnie zakupy, który przygotowywał się na to najważniejsze żydowskie święto. I ten tłum nie opowiedział się ani przeciwko Jezusowi, ani za Nim. On też wykazał taką obojętność, chłodne przejście, nie zatrzymanie się nad tym, co się teraz dzieje. On nie był świadomy tego, kto idzie na Golgotę. My musimy być świadomi, kto za nas umarł. Musimy być świadomi tego, co będziemy świętować w tym tygodniu, w tym wielkim tygodniu. Dzisiaj na początku Eucharystii przy poświęceniu palm kapłan wypowiadał, że wraz z całym Kościołem zaczynamy obchody Wielkiego Tygodnia, zaczynamy obchody Tygodnia Misterium Paschalnego. To są słowa może niezrozumiałe, może ciężkie, ale w swojej istocie te słowa niosą wielką nadzieję dla nas. Nieprzypadkowo ten jedyny tydzień w roku ma przymiotnik wielki, bo w tym tygodniu dokonały się wielkie rzeczy. To w tym tygodniu Chrystus umarł i Chrystus zmartwychwstał. Trzeba być świadomym tego, co Chrystus dokonał dla każdego z nas przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, po to, by móc świadomie uczestniczyć w tych wydarzeniach, bo to On dla nas umarł i zmartwychwstał.
On nie zrobił tego dla siebie, bo to Jemu wcale nie było potrzebne. On to zrobił dla ciebie i dla mnie. Ta obojętność i nawet niezatrzymanie się tłumu też jest dla nas takim ostrzeżeniem, byśmy ten ostatni tydzień Wielkiego Postu, Wielki Tydzień, nie przeszli tak obojętnie w ferworze przygotowań świątecznych, w ferworze mycia okien, robienia zakupów, planowania zaproszonych gości na śniadanie wielkanocne. By też była chwila tego, by się zatrzymać i pomyśleć nad tym, po co w ogóle te święta. By była chwila na to, by przyjść do kościoła w Wielki Czwartek na liturgię Mszy Wieczerzy Pańskiej, w Wielki Piątek na liturgię Męki Pańskiej i w Wigilię Paschalną, by już w tę noc zmartwychwstania radować się tym, że Chrystus zwyciężył. Byśmy nie byli tacy obojętni w przeżywaniu naszej wiary, bo wiara to nie tylko chodzenie do kościoła. Wiara to też przede wszystkim relacja z Panem Bogiem. Relacja, tak jak osoba z osobą ma relację, tak ja mam relację z Panem Bogiem, który jest osobą. To jest sens naszej wiary. To, że jesteśmy świadomi tego, w czym uczestniczymy i jak wielkie rzeczy dzieją się na naszych oczach. Ale na drodze krzyżowej oprócz tych postaci, które spotykał Jezus, był On sam. On, który uczy nas tego, byśmy potrafili do każdego spotkanego człowieka w życiu podejść z odpowiednim słowem, podejść z odpowiednim nastawieniem, bo On zauważył wszystkich, którzy byli na drodze krzyżowej. Zauważył, jak wspomniałem, i Weronikę, i Szymona, i niewiasty, i zauważył swoją matkę. To pokazuje, że w naszym życiu żaden człowiek nie jest obojętny, że Pan Bóg daje nam ludzi i Panu Bogu spodobało się zbawić człowieka we wspólnocie, nie w pojedynkę. Bo gdy gromadzimy się w Kościele, jesteśmy wspólnotą. Gdy uczestniczymy w Eucharystii, jesteśmy wspólnotą, ba nawet więcej. Prawo kanoniczne powie, że kapłan nie powinien sprawować Eucharystii bez udziału choćby jednego wiernego. To pokazuje, jak bardzo ważna jest wspólnota. I to pokazuje, jak bardzo ważny jest każdy człowiek na mojej drodze. Mimo że czasem jest on ciężki do zniesienia, mimo że czasem za kimś nie przepadam. Nie wszystkich trzeba lubić, wszystkich trzeba kochać. Do wszystkich trzeba podchodzić z miłością, taką miłością chrześcijańską, co nieraz jest bardzo trudne. Ale Chrystus idący po drodze krzyżowej uczy nas tego, by dostrzegać każdego, by do każdego podejść i z każdym nawiązać relację.
Ale Chrystus idący drogą krzyżową uczy nas czegoś innego. On uczy nas tego zaraz na samym początku, że trzeba mieć w życiu cel i do tego celu trzeba dążyć. Nie po trupach, ale dążyć ze wszelkich swoich sił, prosząc Pana Boga o wsparcie. Taki cel miał Chrystus, który wyszedł w tamten piątkowy poranek na drogę krzyżową. Jego celem było zmartwychwstanie, ale wiedział, że nie dojdzie do zmartwychwstania, póki nie umrze na krzyżu. Że nie umrze na krzyżu, póki nie doniesie tego krzyża na Golgotę. Chrystus uczy nas swoją drogą krzyżową, że musimy w swoim życiu stawiać sobie cele, te bliższe i te dalsze, bo to one potrafią dać nam siłę do tego, byśmy umieli dążyć do nich, byśmy umieli pokonywać trudności, byśmy umieli przeciwstawiać się nieraz temu, co jest przeciwko, co występuje na tej drodze przeciwko nam. Każdy z nas musi przejść swoją drogę krzyżową. Nie ma co się oszukiwać. Nasze życie bardzo często jest takim niesieniem krzyża. Nieraz już od samych najwcześniejszych lat, nieraz dopiero później. Dla niektórych może krzyż taki porządny będzie na końcu życia. Ale każdy, by zmartwychwstać z Chrystusem, musi zanieść krzyż z Chrystusem na Golgotę i musi z Chrystusem umierać. Niech ten czas Wielkiego Tygodnia, niech ten czas najświętszych dni w całym roku, najświętszych dni w naszej wierze, w chrześcijaństwie, będzie okazją do uczenia się tego, by umieć nieść krzyż z Chrystusem na Golgotę, by umieć nieść swój krzyż w życiu, krzyż pracy, krzyż choroby, krzyż trudnych relacji, może z sąsiadami, może z rodziną. Ale nasze życie, tak jak życie Chrystusa, nie kończy się na krzyżu. Ono nie skończy się w ogóle. Będzie tylko przejściem przez krzyż do chwały. I to przejście niech będzie udziałem każdego z nas. I tu na ziemi, i przy zmartwychwstaniu.